Woodstock! Słuchajcie, to jest niesamowite w ogóle. Dziękujemy bardzo, <laughs> że możemy tutaj wystąpić w ogóle. <laughs> Słuchajcie, Tomek chce iść do was. Tomek chce iść do was. Zaopiekujcie się nim.
Jezu.
<laughs> Tak jest.
Jedziemy z tym, grajcie! Czasu życie przestaje być proste. Nie jest tak łatwo, jak mogłoby się wydawać. Ciągnie do hajsu, jak nie ma ciągnąć. Skoro go nie ma, nie możemy przecież ciągle udawać,
że jest dobrze.
Nie ma zapasu sił chęci, zaczynamy się różnić. Przestajemy na tych samych falach nadawać. Wydaje się nam, że wiemy, co się święci, a to sprawia, że ręce zaczynają nam opadać. Dla jednych życie na ziemi to piekło, dla drugich to wymarzony Eden. Mimo tego, że do celu jeszcze daleko, szczęśliwy jestem, że jak na razie dotąd doszedłem. Lata uciekają jak piasek przez palce. Cieszę się, że mogę powiedzieć kocham cię tacie i matce. Zaciśniętą mam pieśń dla tych, co w ciągłej walce, dla tych, którzy odeszli w górze dwa palce. O, nie łam się, będzie dobrze, wiem, łatwo powiedzieć, ale lepiej mieć nadzieję niż siedzieć i nic nie mieć. Chciałbyś się wiedzieć, a najlepiej zniknąć. Mam klucz dla ciebie, chodź, naprawimy wszystko. O, o, o. Chodź, naprawimy wszystko. O, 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 o. Woodstock!
Woodstock! Tak jest! Podnieśmy wszyscy pokój do góry!
Naprawimy to.
Tak jest.
Ja, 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 ja. Wszyscy naprawimy. Głośno wszyscy.
Tomek, wracaj.
Wracamy. Naprawimy
to.
Wszyscy głośno.
Wszyscy razem.
Naprawimy Wracamy, wracamy.
to.
Wszyscy głośno.
Nieważne jak jest źle, a to, że mamy w sobie nadzieję i myśli te przeżyjemy, bo weźmiemy w ręce życie, zaczniemy budować od podstaw, a jak się zjebie coś.
Naprawimy to.
Nieważne jak jest źle, a to, że mamy w sobie nadzieję i myśli te weźmiemy w ręce życie, zaczniemy budować od podstaw, a jak się zjebie coś.
Naprawimy to.
Nie ma mocy, która by nam to mogła nadzieję odebrać. Nie znaczy wcale mam, że nie możemy czasem przegrać, by potem wygrać, po upadku wstać, żyć dalej. Cieszyć się tym chłopaku, co pieprzyć medale. Jest zawsze wspaniale. Jest! Woodstock! W życiu, a w naszym państwie szczególnie, to całe zamieszanie to test. Jak mamy tu przeżyć, to przeżyjmy wspólnie. Razem tu zdecydowanie więcej działamy, gdzie bratem bzdur zasypują na głowę, bo każdy chce Zapominało o społeczeństwie.
Życia krok. Idź pan to.
Nie mówiąc już o człowieczeństwie. Żyjemy w kraju, gdzie naprawić coś jest ciężko, ale damy radę, pomału koleżko, uwierz to. Padły sidła, bo ktoś narobił bydła, tak bywa, czas na to byś to ty złapał za skrzydła. Nieważne jak jest źle, a to, że mamy sobie nadzieję i myśli te przeżyjemy, bo weźmiemy w ręce życie, zaczniemy budować od podstaw, a jak się zjebie coś.
Naprawimy to.
Nieważne jak jest źle, a to, że mamy sobie nadzieję i myśli te weźmiemy w ręce życie, zaczniemy budować od podstaw, a jak się coś zepsuje, naprawimy to.
Przeżyjemy, bo
Wszyscy głośno naprawimy,
Wszyscy razem naprawimy to. Jeszcze raz. Tak jest. Naprawimy to.
naprawimy.
Tak jest.
Watch out!
Wszyscy.
Hej! Wszyscy głośno naprawimy to. Nie słyszę was! Naprawimy
To.
Jeszcze głośniej! Naprawimy
To.
I ostatni raz naprawimy.
Dziękuję wam za spełnienie marzenia. Kochani, dawno nie zostałem tak zajebiście zmacany. <laughs>